Plaza Cafe goszczę kolejną kandydatkę na Miss UMK, Żanetę Kozłowską. Dzień dobry, Żaneto.
Dzień dobry.
Czy wybory Miss UMK będą pierwszym konkursem piękności w Twoim życiu?
Jeśli chodzi o takie typowe konkursy piękności, to tak, pierwszy raz biorę udział w czymś takim. Jednak miałam do czynienia z podobnymi konkursami. Uzyskałam tytuł Dziewczyny Miesiąca w konkursie Radia Grand.
Na co dzień jesteś modelką, współpracujesz z dość znanymi markami. Czy możesz rozwinąć ten temat?
Myślę, że modelką to trochę za dużo powiedziane, ale tak, współpracowałam z takimi markami jak Fashion TV, których założycielem jest Michel Adams i miałam możliwość poznania go osobiście. Poza tym brałam udział w kilku pokazach, między innymi w ostatnim pokazie tutaj właśnie w Plazie, gdzie gościem była Maja Sablewska.
Czym interesujesz się poza modelingiem?
Studiuję na UMK na kierunku logistyka procesów gospodarczych. Jestem teraz na roku piątym i przygotowuję się do obrony magisterki. Myślę, że będę chciała kontynuować doktorat, także jeszcze troszkę się pouczę.
Dlaczego akurat doktorat?
Chciałabym nauczać na uniwersytecie i wiążę swoją przyszłość właśnie z zostaniem tutaj.
Powiedz, czy to prawda, że przygotowujesz się do Mistrzostw Polski w Miss Bikini, tak? Dobrze powiedziałam?
Fitness bikini, tak, zgadza się.
Fitness Bikini.
Przygotowuję się do zawodów na następny rok. No i wiąże się z tym jakby tryb mojego życia, czyli treningi i zdrowe odżywianie.
Powiedz, jak takie zawody wyglądają? Czy to jest podobnie jak wybory Miss UMK?
Jest troszkę to podobnie, aczkolwiek są to wybory, tak jak mówiłam, bikini i prezentujemy się w strojach, nie na przykład w sukienkach wieczorowych.
Powiedz, czy przygotowujesz się już właśnie jakoś jeszcze inaczej do tego Miss Bikini? Czy są to tylko ciężkie treningi, ale również pewnie odpowiednia dieta?
Zgadza się, są to zarówno treningi, jak i dieta. Lubię słodkości, aczkolwiek są jednak niewskazane, więc staram się ich unikać.
Możesz powiedzieć, jak powinna wyglądać Miss UMK? Może nie tylko wyglądać, ale jakie powinna mieć cechy charakteru?
Uważam, że skoro jest to konkurs piękności, no to na pierwszym miejscu stawiamy jednak urodę. Natomiast ze względu na to, że jest organizowana właśnie przez ośrodek naukowy, to dziewczyna tutaj Miss UMK powinna być również inteligentna, ambitna. To takie główne trzy cechy, które powinny ją charakteryzować.
Czy możesz w takim razie zachęcić ludzi do tego, aby na ciebie głosowali i powiedzieć, że to właśnie ty jesteś najodpowiedniejszą kandydatką?
Uważam, iż spełniam wszystkie powyższe kryteria i mam nadzieję, że spodoba Wam się moja wypowiedź. Dlatego zachęcam do głosowania. Mam numerek 8.